W Budapeszcie krew się strumieniami leje. Panie, ludzie giną, a oni tylko po dwie probówki od człowieka biorą. No, mówię pielęgniarce, bierz kobieto więcej, bo im krew bardziej potrzebna, a ja sobie dam radę, nie? To ona mnie po ramieniu poklepała i kazała się uspokoić. A jak tu się uspokoić? Kto ma wiedzieć lepiej od nas, co tam się teraz dzieje? No, czołgi na ulicach jak w czerwcu w Poznaniu. Ale jak tam ruskie weszły, to już nic im nie pomoże. Może ta krew i modlitwa jedynie. Mam rację.
31 października 1956 roku w całej Wielkopolsce masowo oddawano krew. Był to oddźwięk na apel węgierskiego Czerwonego Krzyża, który prosił o pomoc dla ofiar masakry w Budapeszcie. Wcześniej wkroczyło tam sowieckie wojsko. Tutaj ten apel trafił na wyjątkowo podatny grunt, wciąż bowiem żyły wspomnienia z poznańskiego czerwca 1956 roku. Wieczorem wielotysięczny tłum studentów pomaszerował zaś ulicami Poznania. Niesiono flagi polskie i węgierskie. Domagano się też natychmiastowego zaprzestania okupacji Węgier przez Sowietów. Radosny był dzień 31 października 1424 roku, gdy na świat przyszedł syn Władysława Jagiełły i Zofii Holszańskiej. Władysław, przyszły następca tronu. Nikt wtedy nie przewidywał, że jego panowanie będzie krótkie, a historyczny przydomek Warneńczyka uzyska od miejsca śmierci. Natomiast dla Poznania rządy Władysława miały ogromne znaczenie. Uwolnił bowiem miasto od cła i myta na wszelkie towary na terenie całego państwa. Upoważnił także gród do pieczętowania dokumentów czerwonym woskiem, w zasadzie zastrzeżonym tylko dla władców. 31 października 1900 roku urodził się Stanisław Szczepanowski, działacz niepodległościowy i społeczny, pisarz oraz publicysta rodem z Kościana. Był pionierem przemysłu polskiego, posłował do Sejmu Galicyjskiego i Parlamentu Austriackiego. W publicystyce skłaniał się ku orientacji narodowej. W Poznaniu na Jeżycach mamy dziś ulicę Stanisława Szczepanowskiego. 31 października 1904 roku był w stolicy Wielkopolski wyjątkowy. To wtedy bowiem otwarto na Grobli centralną elektrownię miejską, która zastąpiła podobne zakłady prywatne działające dotąd na Jeżycach, Wildzie i Łazarzu. Dodajmy, że w tym czasie odrębną elektrownią dysponowała także kolej miejska, czyli tramwaje.
Adolf Chybiński był cenionym muzykologiem polskim, który związał się z Poznaniem. Specjalizował się w badaniu twórczości muzyków Młodej Polski. Redagował objaśnienia do dzieł Fryderyka Chopina. Prowadził też bardzo aktywną działalność pedagogiczną. Profesor Adolf Chybiński zmarł 31 października 1952 roku. Spoczywa na zabytkowym cmentarzu Jeżyckim przy ulicy Nowina. 31 października 1979 roku w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie odbyło się podsumowanie konkursu o miano najlepszego żniwiarza 1979 roku. Najlepszym kombajnistą wybrany został pracownik z podpoznańskiego PGR-u Manieczki. Kilka dni później załoga kombinatu została też odznaczona Orderem Sztandaru Pracy pierwszej klasy oraz otrzymała tytuł Zakładu Pracy Socjalistycznej.